Witam Państwa serdecznie, przy mikrofonie Szymon Malengowski. Państwa moim gościem dziś Jan Puk, wieloletni żużlowiec Startu Gniezno. czterdzieści lat mija od medalu, dokładnie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku Start Gniezno wywalczył jedyny jak do tej pory drużynowy medal Mistrzostw Polski na żużlu. Był to medal brązowy. Panie Janie, pan pamięta to doskonale, był pan jednym z liderów zespołu.
Pamiętam.
Jak się zaczęła pana przygoda z żużlem? W jakim wieku pan zdawał licencję? Który to był rok?
No, licencję zdobyłem w siedemdziesiątym drugim roku w Gorzowie Wielkopolskim i potem trafiłem do Gniezna w siedemdziesiątym trzecim, a trafiłem w taki sposób, że Gniezno przyjechało do Gorzowa szukać zawodnika, bo nie mieli kompletnej drużyny. No i wtedy trenował nas Edward Jancarz. No i mówi do mnie, że mam okazję tutaj jechać do drużyny, gdzie będę od razu w składzie i będę jeździł. No i w tym siedemdziesiątym trzecim roku, już w maju byłem, w maju, a czerwcu byłem w Gnieźnie.
I to jako junior pan był wtedy, tak?
Jako junior, tak. I to pamiętam, pierwszy mecz był do Lublina wyjazd, który się nie odbył, bo deszcz padał. No i potem już ta przygoda z Gnieznem została, tak.
Ale w ogóle jak to się stało, że pan zapragnął być żużlowcem? Przecież to było strasznie niebezpieczne. No, nadal jest to niebezpieczny sport.
No jako chłopak zawsze mnie ciągło do, do, do motocykli, już tam mając ile, dwanaście lat, już miałem komara. Potem przerobiłem taką W F M-kę sobie, znaczy tam trochę mi tata pomógł, żeby była na styl taki trochę żużlowy, tam zbiornik mniejszy, siedzenie takie mniejsze, zębatkę dużą, żeby mocny był, nie silny, tylko mocny. No i tak od tego chłopaka już stale mnie ciągło, ciągło. Tym bardziej, że tata był też kibic żużla, w Gorzowie na wszystkie mecze jeździł i też zawsze mnie zabierał, no i tak wiedziałem, co to jest i no i chciałem jeździć na żużlu.
Jakby na to nie patrzeć, wyszła sportowa żużlowa rodzina, bo pana brat Wojtek także był żużlowcem.
Tak, brat też był, no jeździł, znaczy najpierw w Gorzowie, potem no, przestał i do Gniezna przyszedł, był mechanikiem, potem zrobił licencję, no i jeździliśmy razem i tam parę meczy ładnych mieliśmy takich.
Rozumiem, że pan go ściągnął do Gniezna.
Tak, ja go jakoś... He.
Razem rodzinnie, bracia Pukowie w jednej parze. Można było spotkać taką parę na stadionie przy ulicy Wrzesińskiej w Gnieźnie.
Tak, można było, no było parę biegów w meczach, co jeździliśmy dobrze i tak dużo tych starszych kibiców nas pamięta z tego, że tacy bracia jeździli wtedy. No i tak, tak. Dopóki kontuzji się nie nabawił, to i po tej kontuzji przestał jeździć, nie? Ale
I tak w Gnieźnie zaczęło się coś tlić. Nastał ten siedemdziesiąty dziewiąty rok i niespodziewany awans do tej najwyższej klasy rozgrywkowej, czy jednak spodziewany?
nie, no to spodziewany, bo to już o, walka o ten awans to już praktycznie trwała w siedemdziesiątym siódmym, ósmym, dziewiątym. Co roku byliśmy wyżej, wyżej i, i, i już była taka grupa działaczy, gdzie naprawdę no, zaangażowani byli i walka była o to, żeby wejść do tej pierwszej ligi. No i ten siedemdziesiąty dziewiąty Która to była drużyna? No my chyba jeździliśmy wtedy tak, jak to my mówimy zawsze rodziną, siedem lat ta drużyna się kompletowała. No i był ten awans do pierwszej ligi.
Tak, bo wy podkreślacie na każdym kroku, że czuliście się jak jedna wielka rodzina, jazda parą, w ogóle była taka świetna atmosfera. Tak jak pan wspomniał, awans był spodziewany, ale brązowy medal już w osiemdziesiątym roku był z całą pewnością niespodziewany, jako beniaminek.
No tak, jako ten medal to był raczej niespodziewany, że tak nam poszło. Może trochę mniej potem jeździłem, bo wyjechałem do tej Anglii. Po powrocie nie we wszystkich meczach mogłem jeździć, ale w tych, co potem jeździłem, to na pewno się tam przyczyniłem do tego mocno medalu.
Wówczas było tak, że najlepszy żużlowiec z klubu jechał do Anglii, był oddelegowany.
Tak, tak, to z każdego klubu jechał jeden zawodnik, tam między innymi no, kto jechał? Jankowski, Huszcza, Pyszny, Ząbik, Patynek, o cały, wszyscy z każdego klubu tego pierwszoligowego najlepszy zawodnik jechał do Anglii. No tam akurat mi tak, no dość, no byłem, jak to się mówi, młody i no dla mnie był duży skok to z drugiej ligi, no Liga Światowa to była, nie? Anglia wtedy, no jakoś nie mogłem, ale jak jeździłem z równymi sobie, to jeździłem, dobrze jeździłem, to mi szło.
W Gnieźnie już było zdecydowanie lepiej. Rozumiem, że pan ogrywał wszystkich tak jak chciał.
No pomału, musiałem się po, po tej Anglii odnaleźć i, i dopiero potem jakoś zacząłem znowu jeździć, ale sam, sam, po samym powrocie no nie najlepiej mi szło, muszę powiedzieć. Dopiero pomału, pomału i było dobrze już potem.
A jak tak sięgnie pan pamięcią, z kim najlepiej się panu jeździło w parze? Bo wtedy ta jazda parą była zdecydowanie inna niż teraz. Ona coś więcej wnosiła, dużo znaczyła.
No parowo dużo. No z Eugeniuszem Błaszakiem dobrze mi się jeździło, no z bratem co tam te biegi takie mieliśmy, chociaż to było krótko, ale też było, no z Kaczmarkiem. Także nie, tu raczej w drużynie tak parowo szło jeździć, także jeden drugiemu pomagał. Dobrze mi się jeździło w parze, z każdym można powiedzieć.
W którym roku pan zakończył swoją przygodę z żużlem jako zawodnik?
No ostatni mecz jechałem w osiemdziesiątym trzecim roku. No już jak mi nie szło i zrezygnowałem.
Po swojej przygodzie zawodniczej związanej z żużlem, ze Startem Gniezno, później pan czym się zajął?
To już jak to się wracaliśmy wszyscy do pracy, nie? Ja tam pracowałem, na etacie byłem w P K S-ie i wróciłem, poszedłem do P K S-u do pracy i, i już pracowałem.
Teraz pan już jest na emeryturze. Szczęśliwe życie? Emeryta?
Tak, jestem na emeryturze, szczęśliwie. Jeżdżę dużo motorem, lubię jeździć motorem, także za żużlowcami wszystkie mecze jadę na motorze za nimi. Także w tamtym roku, w tym wszystkie.
Na stadion przy ulicy Wrzesińskiej wiadomo obowiązkowo każde spotkanie.
Tak, każde spotkanie jestem, także chodzę, chodzę, na żużel chodzę.
Pasje, te motocykle, rozumiem, że pan jeździ na motocyklu, bo jednak ciągnie wilka do lasu. Jeszcze jakieś zainteresowania? Śledzi pan też pewnie dyscyplinę tą ukochaną sportu w telewizji.
Tak, też na bieżąco, na bieżąco żużel, także lubię, lubię żużel, zawsze, tym bardziej na żywo, wolę właśnie nawet jechać, czy byłem do Torunia, jadę tutaj wszystkie, jak są jakieś mecze takie inne, indywidualne, lubię na żywo bardzo żużel, więc dużo oglądam tego.
A indywidualne sukcesy jeszcze związane z żużlem, może pan coś wymienić, przytoczyć te najważniejsze, a może wszystkie?
No znaczy tam indywidualne, no byłem w finale brązowego kasku, w finale srebrnego kasku, młodzieżowych mistrzostw Polski. No medali nie zdobywałem, ale finały zaliczyłem, no i potem największy mój sukces, no to jest wicemistrzostwo Polski par klubowych z Wojtkiem Kaczmarkiem. Także że to był taki największy mój sukces. No jakieś indywidualne turnieje miałem okazję wygrać w Grudziądzu, w Gdańsku miałem podium, w Toruniu. Także z bratem o, w Toruniu żeśmy, o, brat pierwszy, a drugie miejsce, taki dość turniej z, z obsadą był. Także bo to my zawsze druga liga, Toruń był pierwsza, także że do, dobrze się jeździło.
Jeżdżąc teraz na żużel jako kibic, nie żałuje pan, że nie jest żużlowcem w tych czasach, gdzie są większe możliwości sprzętowe, większe prędkości na torze?
Nie, znaczy za nas był, no te motory praktycznie są, pojemność jest ta sama, moc ta sama. Osiągi na pewno motocykli są teraz lepsze, jest sprawniejszy motocykl, nie? Większe obroty ma, te przełożenia, jak słyszę chłopacy tam ci młodzi opowiadają, na innych przełożeniach jeżdżą jak my.
Ponoć dużo lżejszy.
I dużo lżejszym, tak, tak, także no kiedyś to no inaczej było, nie? Ale, ale podejrzewam, dałbym chyba sobie radę teraz.
Dziękuję panu za rozmowę. Moim gościem był Jan Puk, wieloletni żużlowiec Startu Gniezno, brązowy drużynowy medalista Mistrzostw Polski na żużlu z gnieźnieńską drużyną.
Dziękuję bardzo.
A rozmawiał Szymon Malengowski. Dziękuję, do usłyszenia. Przy mikrofonie Szymon Malengowski, ze mną Stanisław Gała, wieloletni żużlowiec reprezentujący Start Gniezno, drużynowy brązowy medalista Mistrzostw Polski. Jak to się wszystko zaczęło, ta pana przygoda z żużlem?
No ja zacząłem jeździć jako piętnastolatek w Unii Leszno. Po trzech miesiącach miałem zdawać licencję, no ale nie mogłem zdawać, ponieważ trzeba było mieć szesnaście lat, a nie miałem prawa jazdy nawet. Kiedyś obowiązkowo było. Andrzej Pogorzelski był trenerem i to wszystko przetrzymali. Prawo jazdy zdałem na przyszły rok i jako szesnastolatek zdałem licencję. Jeździłem w Unii Leszno dwa sezony. No i tu było potrzeba w Gnieźnie zawodnika. No i przyszłem tu na wypożyczenie w siedemdziesiątym szóstym roku. No jako młodzieżowiec, siedemnastolatek. Tu zacząłem być liderem w tej drużynie jako junior. Zacząłem dochodzić, że już miałem bardzo wysoką średnią krajową. Wygrywałem już z obcokrajowcami. No i po prostu tak dalej się ciągło to wszystko, nie? I weszliśmy z drugiej ligi do pierwszej ligi. No i w pierwszej lidze byłem razem z Piotrkiem Podrzyckim, byliśmy liderami pierwszej ligi w Polsce.
Najlepsza para? Czy jedna z najlepszych par?
Jedna z najlepszych w Polsce par byli.
I na jakiej zasadzie była ta współpraca?
Były to tak, że ja zawsze startowałem albo drugiego, albo z pierwszego toru, trzeci, czwarty. A ja miałem bardzo bombowe starty i tylko wejrzałem, gdzie jest swój. No to drugiego się blokowało, a Piotrek po zewnętrznyku nie obskoczył i na pięć jeden sobie przyjeżdżaliśmy. I tak samo z Kaziem Wójcikiem tak się rozumieliśmy.
Mówi się, że już teraz tak się nie jeździ w obecnym żużlu. Tak jazda parą nie funkcjonuje jak dawniej. Zaobserwował pan też to?
Tak.
Może pan to potwierdzi?
Tak, potwierdzam. W tej chwili wszystko jest indywidualistyczne. Nie patrzy, że żeby swojego wypuścić do przodu i jechać jak senior z juniorem, też go patrzy wywieźć, żeby miał jeden punkt więcej.
Pan tutaj wspominał czasy żużlowe, o te odległe z obecnymi, bo pan doskonale wie, jak to wygląda obecnie. Pana syn jeździ na żużlu i może pan to porównać.
Jak Adik miał dziesięć lat, to był taki piknik zrobiony na stadionie. No i wsiadłem na motocykl już obecny. Porównałem to, że jak z tych czasów, co ja jeździłem, przesiadłem się na ten motocykl, to tak jakbym ze syrenki na Mercedesa się usiadł. Inna jazda, elastyczność. Jak już się podniósł na wyjściu z łuku na prosty, no to już byłeś na plecach. A dzisiaj to jest bajka.
Są lżejsze?
Są lżejsze, elastyczniejsze, bardziej szybkie są, bo w tej chwili motocykle to gdzieś tak trzeba liczyć, no sto dziesięć, sto piętnaście na wejściu w łuk, a za moich czasów to tak osiemdziesiąt jak było, to już była szybkość.
sto dziesięć, sto piętnaście to robi niesamowite wrażenie. Pamięta pan te czasy, gdzie Adrian powiedział, że chce być żużlowcem tak jak pan. Tato chce zostać żużlowcem. Co pan na to odpowiedział?
To była bardzo ciężka, poważna rozmowa, bo zaczął na tym speed rowerze i on już tam jak miał sześciolatek, to już mi z domu brykał na rowerku na stadion, co nawet nie wiedziałem, że on jest na stadionie. Się dowiadywałem, gdzie jest Adrian. Ja mówię, no w domu, pod blokiem. Nie, przyjedź go, odbierz, bo jest na stadionie, rowerkiem, nie? W tym speedrowerze, tam już go te chłopaki starsi go przewozili na tym motocyklu. I on mówi, tatuś, ja będę jeździł. Ja mówię, Adik, ja nie dam rady, nie dam, no to jest za drogi sport. Przede wszystkim ja cię sam wychowuję, no skąd ja mam wziąć pieniądze? A on mnie pod ścianę postawił, tak tatuś, to ty mogłeś jeździć, a mi zakazujesz? Ja łzy w oczach i tak mówię, dobra Adik, pierwsze będzie szkoła. Jeśli ty mi w szkole zawalisz jakiś tam numer, to pamiętaj jedno, że nie będziesz jeździł na żużlu. Się tak gnojek wziął do roboty, że w szkole w dwunastce na Kazimierza, no był już w czołówce klasowy. Pokój, wszystko zadania, całe pochwały non stop. No i tak siadł i zaczął jeździć. No i tak ja go sam trenowałem cały czas, bo tam nie dopuszczałem nikogo obcego do niego. To, co powiedziałem, to miało być święte.
Finansowo udało się podołać?
Bardzo dziękuję ludziom, po parę złotych dali i ja to wszystko tak pomału, pomału składałem. Adik jeszcze u Nikolsa, wtedy pomagał Nikolsowi, jak to był w Gnieźnie. Ten chłopak też mu też pomógł i tak tymi siłami pomału doszliśmy.
Czy Adrian pamięta pana z toru jeszcze?
To jest niemożliwe. <laughs> To jest niemożliwe, bo on się urodził w dziewięćdziesiątym piątym roku, ja skończyłem w osiemdziesiątym czwartym.
Czyli bardziej tymi wspomnieniami pan go zaraził do tego żużla.
Tak. On jak miał Półtora roczku to ze mną na stadion przyjeżdżał wszędzie, on tak już tam sobie obserwował to wszystko.
Tak obiektywnie by pan mógł spojrzeć, Adrian Gała ma talent? Duży talent?
No ma perspektywy na, dla żużlowca, no ale czy to talent? No talent trzeba zawsze mieć do jakiegoś zawodu. Jakby nie miał tego talentu, to na pewno by nie jeździł.
A jeżeli chodzi o pracowitość, jest pracowity?
Bardzo pracowity. On by tam dzień i noc siedział przy tych motocyklach. Nie? Wszystko musi dopatrzeć, u niego musi być wszystko błysk. Nie, że tam coś jakiś tam nadrucik albo coś zawiązane, a musi być wszystko dograne.
Stanisław Gała, jeżeli ktoś chciałby porozmawiać z panem Stanisławem, to można szukać pana w taksówce, kierowca taksówki.
Tak, tak. sto dwadzieścia jeden numer boczny.
Zawsze chętnie pan porozmawia o żużlu podczas trasy.
Tak, jestem zawsze do dyspozycji.